Zapłaciłem. W drugą stronę.
Bem, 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 bem. <laughs> Odpalamy trabanty i jedziemy.
Będziemy cisnąć, tak jak w lato, albo nawet szybciej.
Średnio 28.
Ja znam, ja mogę się powiedzieć o moim sceptycznym
Czy 30?
38.
30.
O tej porze roku.
Tak, żeby zdążyć do niedzieli.
Patrzcie, jakie opony wchodzą Olkowi do roweru. To 2.1 jest?
2.1.
Jest jeszcze nalepa jakaś?
I nawet jest.
Nalepek? Bardzo dużo.
Pierwszy pit stop.
No tu można postać.
Tak, ale nie upoważniony. No i na trasie Wisły 1200 spotykamy Mateusza.
Dzień dobry.
Czyli naczelnego wilka i przywódcę Watahy.
<laughs> Cześć.
Nie dosyć ci jazdy zimą.
Au. Nie. No właśnie, teraz jest taki okres, że właśnie fajnie sobie pojechać. Nie jest za mroźno dzisiaj. Fajna pogoda, jedziemy na południe.
No i ruszyła sztafeta. Jesteśmy na 20 którymś kilometrze, czyli tym słynnym miejscu, gdzie trzeba pofatygować się do faktycznego ujścia Wisły. No i stąd zacznie się trasa wzdłuż Wisły.
Dzisiaj to tylko do domu wrócić, nie? W moim przypadku do Grudziądza, to jest rzut beretem, więc tam bez problemu uda się.
W którym miejscu odbijesz trasy?
Na moście, bo wy pojedziecie na Sartowice. Życzę wam powodzenia tam przy okazji. A ja sobie już na moście przejadę do Grudziądza, bo jedziemy prawą stroną. Znaczy zależy, z której strony patrzeć. No my prawą.
Fajną rzeczą jest to, że w sztafecie nie ma takiego przymusu, że musisz przejechać ileś kilometrów, po prostu dołączasz, kiedy masz ochotę.
No i też spokojnie wszyscy jadą też, nikt nie szaleje tam jakoś zbytnio. Więc to też jest jakiś plus, nie?
Chociaż Radek Gołębiewski przed chwilą powiedział, że się nawet zgrzał.
<laughs> Za grubo się ubrał.
Może ciepło się ubrał.
<laughs> Na pewno.
Jak, Piotrze?
Bardzo dobrze. Budziłem się już.
Lecimy w stronę Malborka.
Tak jest.
Jeszcze nie wiem, czy to słychać, ale pokażę wam. Nie jesteśmy jedyni. A, korekta toru jazdy. Nie jesteśmy jedyni, którzy w zimie, zimą robią dziwne rzeczy. Patrzcie na tę oto motolotnię.
Leszek załatwi. Król dożynek.
Urok osobisty.
No i zobaczcie, jacy gościnni ludzie.
Jesteśmy w takim dziwnym miejscu, które jest na szczycie wału, ale jest tutaj posesja. Jak dowiedzieliśmy się, jest to strażnica wału, którą zarządzają właśnie państwo, którzy tu mieszkają. Wrzucili do skarbonki parę złotych przy okazji. Puścili nas i jedziemy dalej. Smok w Pordenowie. Jakieś 20 km, może 15 do Malborka. Fajnie jest jechać Wisłę 1200 po raz pierwszy. Przynajmniej w tej odsłonie, po tej stronie Wisły. Jak to w Pokopie, miszmasz, jest wszystko od asfaltów po masaż pupki na wałach. Zabawa fajna. Czołówka mi odjechała, więc toczę się za nimi. No i mamy pierwszy odcinek specjalny tuż przed Malborkiem. Wygląda niewinnie, ale sami zobaczcie. No i mamy tutaj drugi raz nakładamy łańcuch. Sami widzicie, jak to wygląda. Spadł. Nie wymieniałem na szczęście napędu wcześniej, cały jest zjechany, więc już nie trzyma tak bardzo. Ale nie żałuję, że nie wymieniałem przed Wisłą 1200. Wymienię po.
W każdym razie jest dobrze nasmarowany.
Tak, jest teraz. Ma maseczkę błotną.
Dobra, dziękujemy.
Dziękujemy pani.
Dobrego. Jesteśmy w Malborku.
Oto dowód. Właśnie rozmawiamy z Mateuszem o diecie podczas ultra i jak to mówią, ultra bez Orlenu to nie ultra.
Dokładnie, i ultra bez błota to też nie ultra.
Co to jest? Nakryci na gorącym uczynku.
My się męczymy po tych błotach, a ci sobie asfaltami, kurde.
A my też chcieliśmy umyć.
No to wracajcie.
A daleko?
Widzę, energia jest po frytkach.
No, po frytkach jest energia. Siema. Ale jak jest granie w czasie, bez umawiania się, nie? No.
Jakbyś się umawiał, to nie ma szansy się spotkać.
Nie ma szans.
Tak, gdybyśmy się umawiali, to byśmy się nie spotkali.
Zbliża się wieczór, na liczniku 132 km, czyli jakieś 110 faktycznej trasy Wisły 1200. Lekki mróz, chyba -1. Żadnych kłopotów technicznych. A więc jedziemy dalej. A raczej ja gonię chłopaków, bo oni są ciut z przodu. Mamy drugie góry pieprzowe. Ale się ślizgam. Nie mogę podejść za bardzo. No nic, trzeba podejść.
Jakaś wieża. Sprawdzę później, co to za miejsce. Widok musi być niezły, bo na horyzoncie widać światło miasta. To chyba nie Grudziądz. Sprawdzę też, co to za miasto. Gdzie jestem. No, musi być tu ładnie. Szybki pit stop w miejscowości Nowa. Tankowanie i jadę dalej. Mateusz jest tuż za mną, chłopaki są z przodu. Ale chyba tylko w trójkę z Olkiem i Mateuszem będziemy nocować w Świeciu. No a rano ruszamy dalej. Jesteśmy na noclegu w hotelu Trzy Korony, całą ekipą. Dojechaliśmy. Wspomnę tylko, że ja dojechałem <laughs> jakieś 3 godziny po chłopakach.
Nie no, będzie, że jesteśmy niekoleżeńscy, nie mów.
Już 3 godziny jesteś.
<laughs>
Miałem przygodę z trakiem, którą opiszę na blogu dokładnie.
A, dojechaliście do Świecia około.
W każdym razie moja przygoda, efekty mojej przygody wyglądają tak.
Nawet przed 20, nie?
Była zabawa. Wisła 1200. Jutro drugi dzień. Planuję dojechać do Torunia, stamtąd dobre połączenie do Trójmiasta, więc jakieś 100 km nowej trasy. No i co? Jak wasze wrażenia po pierwszym dniu?
No, zimą jest ciężej.
Olek?
Było wyśmienicie. Nie zapomnę tego nigdy.
Reklama Wisły.
No fajnie się jechało.
Zimą jest ciężko, ale za to Wisła jest wspaniała, bo ją widać. Nie zasłaniają te krzaczory całe, <laughs> bo nie ma liści.
I liście.
Jest strasznie widoczna i to, czego nie widzę w lato.
Dzień dobry. Mateusz.
Dzień dobry.
Czas zacząć dzień drugi. I ostatni, jeśli chodzi o moją relację. Suszymy nasze ubrania. Nie są specjalnie mokre, ale fajnie wskoczyć jest rano w suche ciuchy.
Co wy śpicie jeszcze?
Już nie, bo zapaliłeś światło.
<laughs> Pobudka!
Ale powiem ci, że wyglądasz lepiej niż wieczorem.
Powiedziałem to, że zacznę uskuteczniać noclegi podczas zawodów gravelowych, bo różnica jest ogromna. Wykąpać się ciepłym prysznicem, zjeść coś ciepłego, no to nie ma w ogóle porównania.
Fajna sprawa.
Przynajmniej dwie pary rękawiczek zostały.
Pokaż mnie, żeby było widać, kto przekonał Radka do noclegów na trasie.
<laughs> Wyciśniecie mocno, żeby zdążyć do Płocka.
No nie mamy wyboru, bo czekają tam na nas. Także nawet jakbyśmy nie chcieli, to musimy. <laughs> A chyba nawet chcemy.
Nie.
Ja będę ich poganiał.
A ja turystycznie zacznę z chłopakami, zaraz jedziemy na kawę do Żabki. No i gdzieś tam w swoim tempie będę później podążał w stronę Torunia, czyli miasta, w którym mieszka Radek, czy w okolicy.
Idę zanieść Mateuszowi jego rękawiczki tutaj do Nie zaniosę mu tych rękawiczek, bo...
A może do Torunia dojedziesz, o.
Ale nie z wami. <laughs>
Na piernika. Pójdziemy razem na piernika.
Nie, wy pojedziecie dalej, nie będzie pierników, przecież musicie zdążyć do Płocka.
No to
Wiem, jak to wygląda. On tylko tak mówi.
na trasie nadrobimy tego piernika, którego zjemy w Toruniu <laughs> i kawkę.
Przepraszam.
To lecimy.
Ale w Toruniu fajnie by się zatrzymać było, no. Chociaż idziemy po drugiej stronie Wisły, nie? Nie idziemy od centrum.
Tak, no, ale to plus jest taki, że jestem blisko dworca.
<laughs> Dla ciebie.
<laughs> Tak, no.
<laughs> Zawsze potrafisz wszystko przeistoczyć na dobre zalety, kurczę.
No, zawsze są plusy. Tak jak wczorajsza przygoda była przygodą życia <laughs> gravelowego.
<laughs> Życia nawet, tak?
No nie miałem jeszcze takiej sytuacji.
Ale wczoraj nie miałeś takiej gęby roześmianej, <laughs> jak przyjechałeś.
Bo byłem zmęczony i słuchajcie, pierwsza zasada, nie podejmujcie żadnych decyzji, kiedy jesteście zmęczeni, kiedy jest ciemno i jesteście w jakiejś otchłani koło buszu, dom zły obok i takie rzeczy.
W jakimś buszu. To ja to zawsze wszystko powtarzam, kurczę. Zjedźcie gdzieś na hotel, jak oczywiście wydostaniecie się z tego buszu.
<laughs> No, krok po kroku, ja sobie szedłem krok po kroku.
<laughs> To jest priorytet, nie? No. Ciepłą pizzę zjeść. Trzeba, tak jak wczoraj Piotr i napił się, wyspał i teraz zobaczcie, inny w ogóle człowiek.
Tak jest.
Nic mu nie przeszkadza.
Idzie. A chłopaki kupili pizzę.
Nawet ta dziura w kolanie.
No dobra, słuchajcie, zaczynamy tu gadać jakieś głupoty. Jedźmy po prostu.
Po prostu.
Jedziemy.
Po to tu jesteśmy. Świeża krew. Od razu czuć <laughs>
Robimy zaraz.
Tak patrzę, no dobra, ale ty to ty, to jesteś inna kategoria, to wszystko pójdziesz szybko.
tą krew świeżą.
Oto następuje wiekopomna chwila. Olek przekazuje pałeczkę sztafetową Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nowym uczestnikiem od dzisiaj jest Tomek.
Halo.
Tomek dumnie będzie prowadził ją do Warszawy.
No, zobaczymy. <laughs> Kostki nie skręcę znowu.
<laughs> No czekaj, czekaj, tak mówiłeś.
Tomku, przekazuję ci oficjalnie pałeczkę.
O, dzięki wielkie. Taka piękna.
Nie zgub, nie upuść.
Dobra.
Nie spierdol tego.
Do plecaka.
Pokaż, jak wygląda pałeczka.
Tak jak rok temu.
Pokaż pałeczkę.
W środku mamy flagę Gdańska z podpisami uczestników. Jak będziemy się rozstawać, to pamiętajcie, bo waszych tam nie ma, bo rok temu nie jechaliście. To trzeba dołożyć. Jest tam też marker, żeby to załatwić, bo główka pracuje. Dzięki, że podjąłeś walkę. <laughs>
Cała przyjemność po mojej stronie.
Fajnie, fajnie było. Te dzień i ciut, ciut.
Dla wyjaśnienia, jadę dalej, tylko chłopaki jadą w nieco innym tempie.
Kręcenia. No już odjechali, patrz, patrz, jak będę musiał spawać tam do nich.
No, to lećcie w takim razie. Powodzenia,
No a może się... A nie, nie zobaczymy się we Włocławku, bo ty odbijasz na Toruń.
bo ja nie dojadę do Włocławka. No, trzymajcie się chłopaki.
No dobra, to cześć Piotrku.
Heja, heja.
Do zobaczyska.
Do zobaczenia. Muszę przyznać, że Wisła jest jednak trudniejsza w stosunku do Watahy. Wataha to był szybki wyścig po szutrach, trochę piachów zamarzniętych. Szybko i przyjemnie. Wisła to Wisła. Szczególnie, że jedziemy teraz nowym śladem, częścią Wisły Extreme przystosowaną na warunki zimowe. Jest to zupełnie nowa trasa, czyli Wisła 1200 na nowo.
Dzisiaj warunki mleczne. W okolicach zera osadza się mgła na okularach, na obiektywie, ale jest całkiem przyjemnie, naprawdę. O, właśnie wspinamy się z Mateuszem pod górkę. Mateusz, jak nastawienie?
Bardzo dobre, najlepsze na rozterki są żelki. Było gorsze, teraz jest znowu lepsza. Za jakiś czas pewnie znowu będzie trochę gorsza.
Jak to na ultra, nie?
To na ultra. O, na przykład jak się tu wysypiemy na tym błocku. A trochę mam go załadowanego, więc...
Damy radę, ale faktycznie trochę waży.
Tak. Na 2 tygodnie, znaczy na tydzień jazdy, to tam trochę mam tych rzeczy. Ty masz lżejszy?
Troszkę tak.
No, masz karbonik, nie?
Tak. Plus pewnie, no czy też trochę załadowany.
Nie no, lżejszy masz. Pod spodem może przejdziesz, łatwiej ci będzie?
Nie wiem, chyba tędy. No i jesteśmy z Mateuszem w Bydgoszczy. Przyszedł czas rozstania. Mateusz ciśnie dalej w stronę Wisły.
No jeszcze jadę, tak.
A ja z kolei udaję się w stronę dworca. Wracam do Trójmiasta i przygotowuję dla Was relacje. Mateusz, wielkie dzięki za wspólną podróż.
Ja też dziękuję.
Powodzenia na trasie.
Ten kawałek był fajny, bo byłeś, naprawdę.
Super, nawzajem.
No, trzymaj się.
Powodzenia, jedź bezpiecznie i widzimy się, słyszymy później.
No, dokładnie. Trzymaj się.
Szerokości.
Na razie.